Kleiły się, mówię, co takie grube.
Co mówisz?
Pęknę.
Tak?
Ale smaczne są, trzeba przyznać. Ja lubię je, bo one są takie delikatne.
Jeszcze jak na ciepło się wyszczupie od razu.
Jak to?
Kiedyś to smażyłam na gorącym oleju.
Delikatne.
Przyszła sąsiadka taka XL-a.
Nie rób tak. To nie wypada. To pouczenie.
XL-a, bo taka biodra ma taką
To jest paluszek? Mhm.
Pani Elżbieta to...
Jeszcze tam jest miejsce na tej kamerze?
Tak.
No jeszcze tylko w kościele obejrzymy ten grób, jeśli wejdziemy. To może nam pozwolą wejść tam, zobaczyć ten grób tej hrabianki hrabiny Marii Walewskiej.
Jest otwarty bez ślub tam.
Ale patrzcie, co to był za pomysł? Młodziutką młodatkę podstawić na pole łamania. Prawo politycznych rozgrywek, żeby był oczarowany piękną Polą, młodą Polką.
A tato jak zwykle oczytany. Zaczyta. Tak. A ja jak zwykle kameruję. A dziadek jak zwykle siedzi na ławce i tuczy bębek.
Kamerzysta. <laughs>
Bębenek. No, jeszcze raz Nie no, wyciągnij.
Wciągnę, wciągnę już. Wciągnąłem.
To jest.
Ale tak długo nie mogę. <laughs>
No więc poczekam, aż wyciągnie.
No.
No ale jeszcze tak weź, wyrzuć też się. <laughs>
<laughs> No już. Już mam na maksa.
Nadmuchaj.
Już mam na maksa.
Nadmuchaj.
No, o Boże.
Dziadek, nadmuchaj.
<laughs>
Nie ma mojego męża, bo byś miała, wiesz, obiekt kamerowania.
Do nagrywań.
No słuchajcie, chłopcy
O mamo.
No daj im kaczkę.
zostały dwa.
No to już na Grześka padnie.
No.
Ale co?
Albo zgaś światło. <laughs>
Panie magistrze.
Magister!
Zaczytał się. Książkę mu dałaś, to czy...
Grzesiu, ostatnie dwa.
Ja też.
No, no poświęć się, no.
Ale ja już nie mogę.
<laughs>
On ma za
Mam
Pokaż pimpek.
duży brzuch się musi odchudzić trochę.
gruby jest.
A ile on waży? 40 kilo?
Co ty, 70.
O
Jak dobry komar?
No.
Natasza.
Jak dobry koń.
Ja ważyłem 76 w jego wieku zawsze.
Teraz mnie pokręć.
Do 50 lat.
A ja nieprawda, 2,5 kilo schudłem.
Mnie
Tak? To co, 60?
Mam cię sfilmować?
pokręcić, no.
67,5.
Ale pod słońce to ja muszę odwrotnie.
Oj, no to...
64.
I przytyłam.
O, teraz łażę ci.
O, jaki ty skamerowany jest.
Można w nocy filmować.
<laughs>
Tu jest takie urządzenie night, widzisz?
No.
Takie ładne kubeczki.
Shot, nocny shot.
O,
I wtedy jak ja tutaj przełączę, a w dzień nie można przełączać, bo by się zepsuła kamera.
aha.
To się wypłucze.
Ale w nocy, jak ja to przełączę na nocne filmowanie, wszystko w nocy widać.
I tak po działce koty latają.
Daj nie, no i ten, to nie będziesz tych dwóch woziła.
Oj. Kręcisz nadal?
Kręci się
A tackę zabiorę, bo
O, no.
cały czas.
w szkole.
No dobra.
Grzesiu, proszę cię, weź jeszcze ten jeden, co? No proszę cię, no daj się zgwałcić, no.
Kręć tą akcję. <laughs>
Anetko. No, o widzisz, proszę.
No nie masz.
Najwyżej będzie lata serce.
Żadnej opcji nie ma.
<laughs>
Ja to filmuję.
Lata serce.
Ja to filmuję. Będzie dowód na to, że Anetka
No jej się widzę podoba, bo rodzice już chcieli jechać, a ona jest A tak. Turystka.
To wsadzę tu.
jest super dziewczyna.
Dziadek ją powinien częściej brać na eskapady.
No ja z nią to mogę jeździć nawet do Ameryki.
Na Montewę.
Na Monteverest.
Będziesz miała tyle wspomnień.
Jak będę się wybierał na Monteverest, to Anetkę zaproszę.
No Monte Everest, tak?
No.
Super.
Uważaj, samochód cię. Już? No i gdzie Usia? Tam pognała.
Nie, tam zamknięte jest, nic nie ma, ona zawsze coś wymyśli, wiesz, wesele
Poczekaj, poczekaj.
O, widzę ją.
tu jest, wiesz, po to, żeby okno.
No już?
Już tak.
Dobra, no to kamerę. Czekaj, rzuć mi kamyczek, ale tu kamyczków nie ma. O, mam, albo i nie. Nie mam? Dobra, mam. Patrz. Jak się ten fala odeszła. No i poczekaj, pójdę dalej. No i co? Zamknięte.
Zaraz wam wszystko powiem. Zaraz wam wszystko wytłumaczę.
No.
Gdzie rodzice?
Tak.
Dziadziu, możesz go tylko sfilmować, ale do środka nie można wchodzić, bo po zabraniu rodzinie Walewskich najpierw tu był szpital, potem coś tam, potem coś tam.
No. To jest film. Gdzie to wyczytałaś?
Kelner mi powiedział.
Aha.
I w tej chwili jest to tylko i wyłącznie dom weselny z takim motelikiem.
A, to dlatego tutaj tylko...
Dziękuję.